Czasami niechcący myśli się o czymś, co pozostaje. Są imiona, które regularnie wracają, nawet gdy nie są wypowiadane. Niektóre obecności nie znikają, nawet gdy wszystko wokół się zmienia. Przypomina się o prostych gestach, sposób patrzenia, słowo wypowiedziane w odpowiednim momencie, nieobecność, która nigdy nie jest całkowita. Bez obietnic, bez wymagań, tylko stałość, którą się odczuwa nawet w milczeniu. Gdy pojawia się wspomnienie, coś się uspokaja, idzie się dalej, ale nie w ten sam sposób. Jest inspiracja, która nie wymaga wyjaśnienia i jest towarzystwo, które nie musi być blisko. Myśli się, czasami bez intencji, ale myśli się. Są imiona, które upierają się, by powracać, nawet gdy nic ich nie przywołuje. Są twarze, których czas nie zgarnia, a milczenie nie potrafi uciszyć. To dziwne, jak pewne myśli pojawiają się w najbardziej nieoczekiwanych momentach. W wirze życia, pomiędzy jednym a drugim przystankiem, gdy wszystko wydaje się hałasem, tam przychodzi to wspomnienie. Nie z obowiązku, nie z przymusu, ale z czegoś, co po prostu istnieje. I pozostaje. Nie ma potrzeby znać powodu. Niektóre obecności przechodzą przez czas z taką samą intensywnością, z jaką się pojawiły. Nie da się tego wyjaśnić, nie da się tego zmierzyć. Czuje się to. Nawet gdy wszystko się zmienia, nawet gdy już nie dzieli się codziennością, jest coś, co się opiera. Może to wspomnienie słowa wypowiedzianego z delikatnością lub milczenie dzielone z zaufaniem. Może to lekkość gestu, spokój spojrzenia, albo po prostu uczucie, że tam, w tej obecności, było schronienie. Nie wybiera się, by pamiętać. Wspomnienie przychodzi. Po prostu przychodzi, idzie się dalej z życiem, z obowiązkami, zobowiązaniami, celami, ale wystarczy chwila dekoncentracji, aby wszystko wróciło. I wraca z siłą, która się nie ogłasza, ale reorganizuje od środka. To nie jest tęsknota w powszechnym rozumieniu, to bardziej rodzaj dyskretnej obecności, która objawia się w szczegółach. W sposobie, w jaki się obserwuje świat, w wrażliwości, z jaką słucha się muzyki, dostrzega się frazy, zwraca się uwagę na niebo. Niektóre połączenia nie przerywają się, tylko cichną, ale wciąż tam są. I jest w tym coś pięknego, że trwają. Nawet jeśli się nie mówi, nawet jeśli się nie widzi, coś jednak trwa. A kiedy się to dostrzega, coś się uspokaja. Nie ma potrzeby mieć odpowiedzi, ani wznowić rozmowy, ani odzyskiwać przeszłość. Wystarczy czuć, bo są uczucia, które nie potrzebują aktualizacji, aby były prawdziwe. Wciąż istnieją z tą samą intensywnością, co wcześniej, może z większą dojrzałością teraz.
Myśli się o wszystkim, co zostało zbudowane, o tym, co zostało podzielone, co się stawiło czoła, co zostało milczane. Myśli się o lekkości, z jaką można było być blisko, nawet w trudnych dniach. I również o tym, co pozostało w zawieszeniu, o tym, co nigdy nie zostało powiedziane, lub o tym, co zostało powiedziane za późno. Mimo to jest wdzięczność, nawet bez wzajemności, nawet bez odwzajemnienia, bo są ludzie, którzy zmieniają sposób, w jaki postrzega się życie, nawet jeśli zostali tylko na fragment drogi. I to wystarczy, aby życzyć im dobrze, nawet z daleka, nawet w anonimowości. Są tacy, którzy inspirują, nie wiedząc o tym, kto staje się latarnią bez zamiaru. I kiedy to się zdarza, nie zapomina się. Nie zapomina się, kto przyniósł dobro. Nie zapomina się, kto był schronieniem. Idzie się naprzód, ale z bliznami. Bliznami, które nie bolą, wręcz przeciwnie, ogrzewają. Bliznami, które przypominają, że było uczucie, prawda, oddanie. Bliznami, które pomagają znów uwierzyć, nawet po zimnych dniach. Niektóre połączenia nie zależą od fizycznej obecności ani od stałego dialogu. Wystarczy wiedzieć, że nadal istnieje. I to wystarcza. Oddycha się spokojniej, tylko wiedząc, że to imię wciąż krąży gdzieś, żyjąc, uśmiechając się, marząc. A może w jakiś sposób to już miłość. Nie miłość z filmów ani wielkich słów, ale miłość, która trwa nawet w milczeniu, nawet w nieobecności, nawet w zapomnieniu drugiego. Miłość, która nie potrzebuje wzajemności, aby być prawdziwa, która utrzymuje się w podziwie, szacunku, w dobrych wspomnieniach. Nic nie jest wymagane, nic nie jest żądane. Po prostu się czuje. A czuć w tym coraz płytszym świecie to już odwaga. Widać, jak niektórzy ludzie czynią świat bardziej znośnym. Czasami wystarczy przypomnieć sobie śmiech, radę, delikatny dotyk duszy. Są gesty, które pozostają. Są słowa, które odbijają się przez lata. I są połączenia, które nawet rozłączone, wciąż rozświetlają wnętrze. Wdzięczność pojawia się w szczegółach, w myśli przed snem, w cichym pragnieniu ochrony, w modlitwie bez imienia złożonej tylko z serca. I chociaż czas mija, chociaż życie prowadzi na inne ścieżki, jest coś, czego się nie traci. To uczucie, że w jakimś miejscu przeszłości zdarzyło się coś prawdziwego. Coś, co nie potrzebuje powtórzeń, by być wiecznym. Coś, co formuje, przekształca, uczy. Są tacy, którzy nigdy nie będą zapomniani. Nie z obowiązku, ale z istoty. Bo zostawili ślady, które nie znikają z czasem ani w nieobecności. I te ślady nie proszą o powrót. Po prostu pozostają tam, mocne, jak dobre wspomnienie czasu, który był tego wart. Myśli się tak, więcej niż by się chciało być może.
Ale myśli się. I to już mówi wszystko. Nie zawsze wiadomo, jak wyjaśnić, co utrzymuje te myśli przy życiu. To nie jest uporczywość, to nie jest potrzeba. To coś subtelniejszego, prawie niewidocznego. Jakby część duszy dostrzegła jakąś znajomość i dlatego postanowiła to zachować. Życie płynie z pilnością, z płytkimi spotkaniami, z łatwymi rozproszeniami, z kruchymi więzami. Ale mimo to w środku hałasu jest ta obecność, która pozostaje. Nie wiadomo jak ani dlaczego, ale pozostaje. I są dni, kiedy to wspomnienie staje się tarczą. Wśród zmęczenia, zniechęcenia, samotności przebranej w rutynę, przypomnienie o tej starej więzi przynosi ulgę. Jakby tam nawet z daleka było miejsce, w którym wciąż można odpocząć myślą bez lęku, gdzie nie trzeba udawać, występować, zdobywać. Są ludzie, którzy po prostu istnieją, a już sam fakt ich istnienia sprawia, że wszystko staje się lepsze. Nie wymaga się bliskości, ani żadnych odpowiedzi, ani wyjaśnień. Sama myśl, że ta esencja wciąż tli się gdzieś, wystarczy. Z czasem zrozumiesz, że są uczucia, które się nie rozpadają, tylko w ciszy dojrzewają. Przestają krzyczeć i zaczynają głęboko oddychać. Przestają błagać i zaczynają przyjmować. Przestają żądać obecności i zaczynają pielęgnować wspomnienia. To nie jest nostalgia. To nie jest chęć powrotu do tego, co już minęło. Jest to głębsze niż to. To uznanie wartości tego, co się czuło, bez potrzeby jego powtarzania. To uhonorowanie intensywności, która miała miejsce, nawet jeśli nigdy więcej się nie powtórzy. Niektóre więzi nie służą do tego, by trwać. Służą do zostawiania śladu, do nauki miłości z większą prawdą, do przebudzenia tego, co było uśpione, do pokazania, że w świecie powierzchownym wciąż istnieje głębia. I to właśnie pozostaje. Nie zapomina się o tym, co było prawdziwe. Nie zmazuje się tego, co dotknęło głęboko, nawet jeśli już się nie mówi, nawet jeśli czas zabrał to daleko, wciąż się czuje, nie z bólem, lecz z rodzajem świętego szacunku do tego, co było. Jak ktoś, kto przechowuje relikwię w sercu, nie wystawiając jej, nie dotykając, tylko zachowując. I to zmienia wszystko, bo po takiej więzi już nie akceptuje się mniej, już nie żyje się w tym samym pośpiechu. Uczy się szukać prawdy w tym, co czuje, obecności w tym, co się wymienia i delikatności w tym, co się buduje. Wśród chaosu dni zawsze jest moment milczenia, który prowadzi do tej myśli. Jakby dusza wzywała to, co kiedyś ją przyjęło.
Nie po to, by wrócić, ale by pamiętać, że tak, kiedyś było możliwe poczuć coś tak czystego. I że to wciąż jest częścią tego, kim się jest dzisiaj. Można dostrzec, jak to wszystko cicho ukształtowało. Sposób patrzenia, słuchania, przejmowania się. Cierpliwość zaczęła mieć inny rytm, oddanie stało się bardziej ostrożne, a miłość, ta milcząca, bezosobowa, wytrwała, stała się bardziej całościowa. Myśli się. Wciąż. I może zawsze. Ale teraz z mniejszą pilnością i większą wdzięcznością. Wdzięczność za to, że się żyło. Z powodu odczucia, z powodu nauki. Nawet jeśli to nie trwało. Nawet jeśli nie zostało uznane. Niektóre prawdy nie potrzebują walidacji, aby istnieć. Po prostu są. Tak jak to uczucie, które nawet bez nazwy trwa, żywe, dyskretne, ogromne. A gdy nadchodzi noc, prawie pewne jest, że ta myśl wraca. Między hałasem świata a ciszą pokoju zawsze jest miejsce zarezerwowane dla tej obecności. Nie mówi się o tym, nie komentuje się, ale ona jest tam. Jakby w jakimś niewidzialnym planie istniał wątek łączący dwa odległe punkty. Bez potrzeby spotkań, rozmów, obietnic, tylko wątek. I pewność, że coś pozostaje, nawet kiedy wszystko inne już odeszło. I tak się żyje. Z tą żywą pamięcią, z tym niewytłumaczalnym uczuciem, że w jakimś momencie coś było absolutnie prawdziwe. A to wystarcza. Nawet jeśli wszystko inne się zawali, nawet jeśli wszystkie słowa już ucichły, wystarczy wiedzieć, że coś było prawdziwe. Nawet bez trwałości, nawet bez odwzajemnienia, nawet bez świadków. Są doświadczenia, które nie potrzebują zewnętrznej walidacji. Żyją w pamięci, jakby wciąż pulsowały w teraźniejszości. Są silence, które są pełne znaczenia. I są odległości, które nigdy nie uniemożliwiły obecności. To wspomnienie trwa, nie jako lament, ale jako rzadki rodzaj towarzystwa. Coś, czego nikt nie widzi, ale co wzmacnia wewnętrznie. Coś, czego się nie opowiada, ale co wspiera w milczeniu. Z czasem dostrzega się, że nie każde połączenie zostało stworzone, aby trwać. Niektóre przyszły tylko po to, aby głęboko dotknąć, zmienić kierunek, przekształcić sposób odczuwania. I to jest więcej niż wystarczające. Bo są tacy, którzy przechodzą przez życie, zostawiając bałagan, ale są tacy, którzy przechodzą i zostawiają sens. To nie chodzi o tęsknotę, to chodzi o intymną, dyskretną, stałą obecność. O to, co nie gaśnie, nawet gdy logika każe zapomnieć. O to, co upiera się pozostać, nawet gdy nie ma już żadnego powodu, aby trwać. To ciekawe, jak niektóre imiona pamiętane są z czułością, mimo że nie stanowią już częścią codzienności. Jakby coś wewnątrz nadal chroniło je przed wszelkim hałasem, przed wszelką banalnością. Ciągle się myśli, nie z powodu słabości, ale z szacunku do tego, co było odczuwane.
I ta myśl nie przynosi bólu, przynosi wspomnienie. Przynosi dziwny spokój, jakby w jakiś sposób ta osoba, nawet nieobecna, nadal dbała, nadal była blisko. Nie poprzez gesty, nie poprzez słowa, ale przez to uczucie, którego nigdy nie potrafiło się wyjaśnić. Są tacy, którzy inspirują, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Kto przekształca tylko tym, że istnieje. I to jest to wspomnienie, które wciąż jest schronieniem. Gdy wszystko staje się ciężkie, gdy wszystko męczy, wraca się do niego. Nie po to, by niczego prosić, tylko po to, by przypomnieć sobie, że tak, w tym, co głębokie, wciąż jest piękno. A jeśli jest coś, czego to wspomnienie uczy, to to, że to, co prawdziwe, nie wymaga obecności. Bo to, co było pełne, pozostaje nawet po zakończeniu. Nie opróżnia się, nie gubi, nie staje się mniejsze. W głębi serca rozumie się. Troska o to, co czuło się, to także troska o siebie. Zachowywanie z czułością tego, co pozostawiło ślad, to uznanie tego, kim się jest. Bo niektóre wspomnienia nie dotyczą innych, dotyczą własnej zdolności do miłości, do odczuwania głęboko, do życia prawdziwie. I tego nikt nie zabierze, to się nie rozmywa. Więc postępuje się dalej. Z światem wymagającym pośpiechu, z życiem domagającym się rezultatów, z czasem płynącym bez przerwy. Ale w środku coś pozostaje nietknięte, niedostępne, jak tajemne schronienie, w którym wszystko ma sens. I nie ma znaczenia, czy to uczucie nigdy więcej nie zostanie nazwane, czy kiedykolwiek zostanie wypowiedziane na głos. To, co ma znaczenie, to, że gdy świat zwalnia, a cisza znów zaczyna mówić, to wspomnienie nadal tam jest. Mocne, lekkie, obecne. Może już nigdy nie wydarzy się coś podobnego. Może to połączenie było jedyne w swoim rodzaju. A może nie. Ale nic z tego nie zmienia tego, czym już było, czego już nauczyło, co już zostawiło. Czasami w nocy, gdy wszystko jest ciche, odczuwa się tę obecność z większą wyrazistością. Nie ma słów, nie ma zdjęć. Ale jest coś, co się zjawia, jakby czas zatrzymał się na chwilę, żeby przypomnieć, co nie zgasło. I w tym momencie wszystko się uspokaja. Nie potrzeba obietnic, aby coś było wieczne. Czasami sam fakt, że istniało z prawdą, jest wystarczający, aby przetrwać lata i wciąż pulsować. Nawet jeśli nikt tego nie rozumie, nawet jeśli nigdy więcej o tym nie wspomni, nawet jeśli nigdy nie powtórzy się. O tym się myśli, kiedy się myśli. To nie jest o powrocie, to jest o uznaniu. Uznaniu wartości tego, co było, co wciąż jest, co nadal pozostaje. Nawet w milczeniu, nawet tylko w środku. I tylko dlatego Już się opłacało. A na koniec to jest to, co pozostaje. Nie słowa wypowiedziane na głos, ani plany, które pozostały na drodze, ale to ciche wspomnienie, które upiera się przy istnieniu nawet po tym, jak wszystko się skończyło. Nie dlatego, że chce się to ożywić, ale dlatego, że są wspomnienia, które stały się częścią tego, kim się jest. A zaprzeczenie temu byłoby jak wymazanie własnej historii. Są tacy, którzy wolą zapomnieć. Przewrócić stronę, przyspieszyć krok, iść dalej, nie oglądając się za siebie. Ale są i tacy, którzy szanują to, co było odczuwane. Kto rozumie, że przechowywanie nie jest tym samym, co przywiązywanie się. To uznanie, że pewne połączenia ukształtowały to, co dziś zamieszkuje wnętrze. I dlatego zasługują na to, by je uhonorować. Nie wszystko musi wracać, aby nadal istnieć. Nie każde uczucie musi być wyjaśnione. Niektóre po prostu istnieją tam, jak cicha obecność, ale stała. Jak coś, co ogrzewa, nawet jeśli się już nie dotyka. A jeśli w pewnym momencie wszystko wyda się puste, jeśli świat będzie wydawał się zbyt szybki, zbyt odległy, zbyt powierzchowny, wystarczy pamiętać, było coś, co dotknęło głęboko. I to samo w sobie wystarczy, by wciąż wierzyć. Nie w ludzi, ale w zdolność do odczuwania, do pamiętania, do bycia całością. Jeśli to miało sens dla kogoś, nawet w milczeniu, żeby ta osoba to zachowała, z szacunkiem, z prawdą, z tą delikatnością, której prawie nikt nie dostrzega, ale ten, kto czuje, nigdy nie zapomni. Teraz to do ciebie. Jeśli ta treść w jakiś sposób cię dotknęła, jeśli pojawiło się jakieś wspomnienie, jeśli w twojej głowie zagościło jakieś imię, lub jeśli pozostała tylko ta pełna znaczenia cisza, zostaw komentarz. Nawet jeśli to tylko jedno słowo, lub żaden, i po prostu podziel się. Ktoś być może potrzebuje dokładnie tej wiadomości teraz. Napisz tutaj poniżej, co zostaje, nawet gdy wszystko się kończy. Podziel się tym filmem z kimś, kto przyszedł ci na myśl. Czasami ten cichy gest mówi więcej niż każda rozmowa. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, zrób to teraz. Jest znacznie więcej treści takiej jak ta w drodze, ludzkiej, głębokiej, prosto w sedno. I oczywiście zostaw łapkę w górę, nie z powodu próżności, ale aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób, które również czują w ciszy. Nie musisz mówić więcej. Najważniejsze już zostało poczute.